Dobrze, udało nam się już dotrzeć do trzeciej nocy. Z tego, co się wcześniej dowiedziałem, wiem, że Choco jest w tej nocy bardziej aktywna, czyli właśnie ten kurczak. No i cóż. Także wiem, że w tym miejscu jest Foxy, który chyba od dzisiejszej nocy albo następnej będzie yy, także reagował, tak jak pozostałe animatroniki. Myślę, że jak na razie nic ciekawego się nie dzieje. Dobra, Choco się gdzieś poruszyła. Prawdopodobnie do kuchni albo jest gdzieś po naszej prawej. Jest w kuchni. A. Dobra, zmierza w naszym kierunku. Ci sobie tutaj na nas czekają dalej. No. Możliwe, że zaraz ją poznamy. Ci się na szczęście jeszcze nie ruszają. W ogóle za Choco są fajne zasady. Nie biegaj, nie krzycz. Nie płacz. Ech, dobra. Dobra. Ci na szczęście dalej tutaj stoją. Możliwe, że tylko ona będzie się poruszała w tym dniu. Tej, tej nocy właściwie. Ale byłoby dobrze, gdyby poszła, ponieważ tracimy zbyt dużo mocy aktualnie. Ech. Chyba już, dobra. Dobra. Ale nadal się czai przy naszej <laughs> chacie spokoju. Ech. Foxy dzisiaj nie reaguje. Powtórka z rozrywki. Dobra, wróciła sobie do... Hmm.
Czoko nam zniknęła. Prawdopodobnie jest w kuchni. Ci nadal stoją na swoich pozycjach. Hm. Może usłyszę, jak ona sobie śpiewa. Chyba. A, dobra, jest tutaj. Była. E, chyba nam się miśki wszystkie ruszyły. Aha. Dobra. Ty jesteś tutaj. Tutaj brakuje jeszcze e, kogoś. Jest tu, jest. No. Tam nikt nie stoi. Hm. Nie wydaje mi się, że zaraz tutaj ktoś wpadnie, nie? Dobra, ty jesteś tu. Tu jest Koki. Aha, dobra. Brakuje chyba królika. Hm. To jest chyba misiek. A. Mhm. Aha. Obydwa animatroniki zbliżają się do mnie. Czyli będzie teraz patrzeć na drzwi niż na kamery. Mi się wydaje. Może szybki rzut oka. Aha. Dobra, odeszły, na szczęście. W kuchni coś się dzieje. Mm. Dobra, królik jest w jakimś tam pokoju, dobra. Reszta sobie gdzieś tam łazi. Myślę, że zdołamy przeżyć tą noc, tak jak pozostałe. Dobra, ten tutaj dalej stoi. A poszedł. Aha. O Jezus Maryja! Kurde. Teraz jest Czoko. Poszedłeś? Nie. Gdzie jest Czoko i Misiek? Poszedłeś? To jest. Przez niego tracę potrzebną energię na przeżycie. A, super, dzięki. Gdzie jest kurde ten? Poszedłeś? Poszedł, dobra. Ona jest.
Hmm. Dobra, Choco jest... Albo jest przy tej kamerze, nie ma jej. A, to tutaj też, dobra. Dobra. Roman, na szybko. Tu jesteś? Tu jesteś na suwak. Dobra, nikogo. Choco jest przy mnie. A tutaj jest ktoś, kto ma muzyczkę. Aha, dobra, to już wiem. Misiek jest w kuchni, ona jest przy nas. Ten, ten stoi tutaj. Możemy zostać otoczeni zaraz. No właśnie. Stoisz tu? Poszłaś? Nie. E. Dobra, ty sobie... A, poszła już, dobra. Chyba to mamy to przetrwać. E, gdzie jesteś? Dobra, nie ma. Tu jest. Dobra. Miśka dalej nie widzę, ale on jakoś niezbyt chętny do przyjścia do mnie. W sumie dobrze. Mm, i, a dobra, i był tam. Ona jest tutaj. Dobra, dobra, on jest tutaj, tu, tu. Myślę, że zaraz zostaniemy otoczeni. A nie, dobra, poszła sobie, on jest dalej też w tym holu. Eee, Miśka jak nie było, tak nie ma. O Jezus. Być może przetrwamy. W najgorszym przypadku zginiemy. Tak, udało się! Dobra, a teraz pora na noc czwartą.